Siemanko, jedziemy z kolejnym etapem budowy mojej frezarki CNC kolumnowej ze złomu. W dzisiejszym odcinku zamontujemy sobie osłony prowadnic. No i już na wstępie mogę Wam powiedzieć, że jeżeli projektujecie swoją maszynę, to dobrze jest uwzględnić miejsce na takie osłony. Uczcie się na moich błędach, bo ja nie uwzględniłem. Po prostu pomyślałem, jakoś to będzie. Ok, toczę takie specjalne śrubki, no to są zwykłe śrubki M4 na imbus i robię takie lekkie podtoczenie. Przed chwilą widzieliście też wypalone blachy 0,5 z lasera. I właśnie to podtoczenie jest po to, żeby gdy nakręcę nakrętkę na taką śrubkę, nie nastąpiło zaciśnięcie. I jednocześnie w tym prowadzeniu fajnie te blachy będą się przesuwały po tej właśnie śrubce. Tutaj, mimo że ona tak lekko bije, nie ma się co tym przejmować. Ważne, żeby średnica podtoczenia się zgadzała. No i tak jak mówię, głębokość tego podtoczenia, żeby była lekko większa niż milimetr. Ja robiłem około 1,2 mm i to zdaje egzamin w moim wypadku. Ogólnie rzecz biorąc, był problem, tak jak wspomniałem, żeby dobrać do mojej maszyny odpowiednie osłony prowadnic i śrub. Głównie z tego powodu, że nie uwzględniłem ich podczas projektowania, przez co teraz każdy rodzaj osłon, jaki bym zastosował, zabierał mi dużo z pola pracy. No a wiadomo, pole pracy maszyny jest praktycznie równie ważne jak to, żeby te śruby i prowadnice były dobrze osłonięte, żeby się nie niszczyły poprzez wióry czy jakieś tam schłodziwo. Dlatego koniec końców zostało zastosowane takie rozwiązanie, jakie widzicie. Zostały wycięte takie lamelki z blachy 0,5. To zostało wycięte na laserze. I mimo że nie jest to opcja idealna, bo nie zapewnia pełnej szczelności, to zawsze jest to lepsze niż nic. No i zabiera minimum miejsca, ponieważ z takiej cienkiej blachy udało mi się to zrobić w taki sposób, co zresztą widać na filmie, że wsuwa się to pod krzyżak między X a Y.
Z racji tego, że rozwiązanie było sprawdzone, wykorzystałem je także w osi Z, gdzie w osi Z już zdaję sobie dużo lepiej egzamin. Tutaj nie ma aż takiego problemu ze szczelnością, ponieważ te wióry, które spadają na to, są, że tak powiem, zrzucane siłą grawitacji. No i jest bardzo małe tam prawdopodobieństwo, że coś przeniknie przez te lamelki i dostanie się na śruby czy prowadnicę. Rozważałem jeszcze osłony harmonikowe, ale tutaj jest też to ryzyko, że między te harmoniki dostają się wióry i trzeba by pilnować co jakiś czas, usuwać z pomiędzy tych lamelek harmoniki urobek, ponieważ też to by mogło w którymś momencie zablokować na przykład maszynę, czy po prostu uszkodzić te osłony. No i oczywiście takie osłony harmonikowe są drogie, a samemu jest trudno zrobić dobrze takie osłony. Wydaje mi się jednak, że to, co zrobiłem, powinno zdawać egzamin wystarczająco dobrze. Nieraz obserwujemy na YouTubie, że ludzie budują maszyny i po prostu w ogóle nie stosują żadnych osłon. I wszystkie wióry lecą na prowadnice czy śruby. Często są to drobne wióry aluminiowe, które bardzo fajnie lubią się wgniatać i zacierać w różnych elementach ruchomych, a także wióry, a właściwie taki pył z drewna czy z płyty wiórowej. No i mimo to te maszyny im działają, tak więc myślę, że moje osłonięte prowadnice powinny spokojnie sobie dać radę. No było trochę kombinowania, jak widzicie, żeby to prawidłowo zamocować, żeby to działało tak jak chcę. Jak za chwilę się przekonacie, nie obyło się też bez drobnych wpadek. Tak to już jest, że takich rzeczy podczas prototypowania ciężko jest uniknąć. Zawsze powstają jakieś problemy czy kolizje. Nie wszystko da się po prostu przewidzieć. I tutaj też dokładnie Wam nie będę opisywał, jak te prowadnice zostały, osłony prowadnic zostały wykonane. Pokażę Wam jeszcze na koniec tylko zasadę działania, ponieważ no każdy ma inną maszynę i jeżeli chodzi o mocowanie i usytuowanie tych osłon, no to będziecie musieli sobie to, że tak powiem, wymyślić sami, ale sama zasada działania oczywiście jak najbardziej do wykorzystania w Waszych projektach. Z tyłu za to mam trochę więcej miejsca, właściwie z tyłu. Z przodu w sumie, jeżeli patrzeć od strony operatora, to z przodu mam więcej miejsca i zastosowałem tam osłony takie teleskopowe. Są one dużo lepsze, ponieważ dzięki temu, że na górę dałem gumę, to zapewniają mi odpowiednią szczelność. Dodatkowo są z grubszej blachy, bo tutaj nie ogranicza mnie tak miejsce. Są dzięki temu też sztywniejsze, chronią przed upadkiem na przykład jakichś narzędzi, powiedzmy klucza Można też na nich coś położyć, aczkolwiek z tym należy uważać, żeby po prostu podczas pracy maszyny nam to nie spadło. Teoretycznie, konstrukcyjnie też są prostsze, bo składają się zaledwie z trzech segmentów, aczkolwiek trzeba dobrze przemyśleć i wykonać prowadzenie tak, żeby one się prawidłowo zsuwały i rozsuwały. I tutaj znowu na samej zasadzie działania możecie śmiało skonstruować swoje osłony, ale jeżeli chodzi o naśladowanie w 1 do 1, no to niestety jak widzicie to będzie raczej niemożliwe, ponieważ każda maszyna jest nieco inna, no i będziecie musieli pokombinować pod siebie. Aczkolwiek jeżeli macie możliwość, to róbcie osłonę tego typu. No już w ogóle cudownie byłoby, gdyby na końcach tych blach dało się jeszcze zmieścić jakieś zgarniacze. Tak jak to jest w profesjonalnych maszynach. No ale niestety u siebie tego nie robiłem, chociaż ta guma, którą teraz tutaj wycinam, spokojnie zdaje egzamin i tutaj akurat jeżeli chodzi o te osłony, to nic się pod nie nie dostaje. O właśnie, a tutaj jeszcze zastosowanie druku 3D, bo jak pamiętacie posiadam drukarkę 3D. No i wydrukowałem sobie osłonę łożyska i końca śruby pociągowej stołu, dzięki czemu nie będzie się tam dostawało żadne zanieczyszczenie. Na silikon sobie przykręciłem taki, nazwijmy to plastikowy kubeczek, który chroni to, właściwie tu nie chodzi o jakieś mechaniczne uszkodzenia, ale właśnie o to, żeby się nie dostawały tam zanieczyszczenia. Wydaje mi się, że drukarka 3D w tej kwestii się świetnie sprawiła, bo narysowanie takiego prostego elementu to jest dosłownie parę minut, a potem drukarka już pracuje samodzielnie. Gdybyśmy chcieli to zrobić na maszynie, to trzeba by jakiś kawałek rurki, może pospawać ten dekielek, zrobić to z metalu. Ja w razie czego, nawet gdybym kiedyś uderzył w to i połamał, to mam zapisany plik, tylko wrzucam na drukarkę i drukuję sobie drugą osłonę bez problemu. Tutaj oczywiście jak zwykle nietypowe zastosowanie stołu spawalniczego, ponieważ moja krawędziarka, którą widzieliście przed chwilą, no nie pozwala zagiąć do tego stopnia blachy, a tutaj stół spawalniczy spisał się idealnie jako taki element przytrzymujący mi tą blachę podczas gięcia. Widać po prostu, że odpowiednie kreatywne myślenie pozwala dużo więcej wycisnąć z takiego stołu spawalniczego niż tylko takie jego typowe przeznaczenie, czyli montaż elementów pod spawanie. Tak czy inaczej, jeżeli robicie takie osłony, przymierzajcie dosyć często swój projekt, ponieważ zawsze może się zdarzyć, że nie przewidzicie jakiegoś miejsca, w którym Wam będzie na przykład coś zahaczało, albo coś nie będzie się składało tak, jak Wam się wydaje. No tutaj to nie było takie łatwe. Ja na przykład w tym momencie dospawywuję Takie blaszki, które właśnie mają zapobiegać temu, żeby te osłony się nie rozłaziły. No i tutaj na przykład nie przewidziałem tego, że ta jedna środkowa osłona po prostu się nie wsuwa. Nic jej nie trzyma przed tym, żeby ona się wsuwała. Musiałem dospawać właśnie kawałek blaszki, który to umożliwia. No i jak sami widzicie, doskonale to zdaje sobie egzamin. Jestem bardzo zadowolony właśnie z tych osłon, ponieważ planowałem pewien projekt, który za chwilę pokażę Wam na końcu. Jest o nim cały film, kto jeszcze go nie widział, no to oczywiście zachęcam. I spodziewałem się, że będzie z niego dużo wiórów, dużo takich niekorzystnych wiórów właśnie drobnych, czy to z metalu, czy to właśnie z drewna. Dlatego nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby na tej maszynie wykonywać takie prace bez tych osłon. Dodatkowo jeszcze zakładam sobie tutaj taką podłużną osłonę stołu. Bardzo prosta osłona i bardzo skuteczna. Nie pozwala, żeby od strony prowadnic dostawały się jakieś zanieczyszczenia, wióry, czy też na przykład jak będę używał chłodziwa, że po prostu podciekało i osadzało się gdzieś tam na wózkach. Niestety tutaj wózki są do góry nogami w tym układzie, no i bardzo łatwo jest wprowadzić jakieś niechciane zanieczyszczenia do wnętrza wózków. Oczywiście taka blacha jest od przodu i od tyłu, tego chyba nie pokazałem na filmie, ale fajnie to zdaje egzamin. A tutaj właśnie pokażę Wam teraz zasadę działania tych lamelek, żebyście ewentualnie mogli sobie odwzorować. Od tyłu są dwie nakrętki skontrowane i jest to skręcone na klej. I tak jak mówiłem, dokręcenie tej nakrętki nie powoduje zablokowania się tej śruby, ona po prostu jest luźna w tych fasolkach. Jak widać, te lamelki posiadają takie specjalne wcięcia po to, żeby każdy kolejny łeb śruby z poprzedniej lamelki mógł się schować. No wadą tych prowadnic oczywiście jest to, że znacznie rośnie szerokość z każdą kolejną prowadnicą rośnie nam właśnie szerokość tych osłon, ale jak widzicie podczas projektu, który już wykonuję, gdy te osłony są powiedzmy ukończone, nie ma problemu, wszystkie wióry są zgarniane właśnie na te osłony i wszystko jest bardzo fajnie zabezpieczone. Nie będę ukrywał, że ten projekt był też pewnym motorem do tego, żeby maszynę, że tak powiem, pchnąć na kolejny etap jej rozwoju.
Zrobię Wam jeszcze tutaj krótki odcinek o tym mokrym Chińczyku, który właśnie bierze udział podczas frezowania tego, bo nie używam tutaj głównego wrzeciona, gdyż główne wrzeciono nie jest w stanie zapewnić mi tak wysokich obrotów, jakich wymagają narzędzia, których używałem, a używałem tam na przykład freza o średnicy 1,5 mm, tak więc bardzo mały, no co oczywiście niesie za sobą konieczność stosowania dużych obrotów. Powstał z tego taki napis CyberPunk, a właściwie taki zegar. I kto jeszcze nie widział, zachęcam Was do obejrzenia tego filmu. Link w opisie, trzymajcie się, hej!